Zadbaj o zdrowie i kondycję. Wybierz sklep kfd.pl.
Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się staniem na rękach, po angielsku handstands. Pierwszymi dwiema progresjami, powiedzmy równoległymi poniekąd, do handstanda będzie kruk i stanie na głowie. Zacznę od kruka. Po co jest ten kruk i jak on wygląda? Kruk będzie służył temu, żeby wstępnie wzmocnić wasze przedramiona do balansowania już później w staniu na rękach. No i też barki, chociaż tego aż tak nie czuć w tej pozycji. Układ dłoni. Palce zawsze powinny celować przed siebie. Powinny być mocno rozczapieżone, bo wtedy macie większą powierzchnię nacisku na ziemię, więc więcej siły. Palce powinniście, a przynajmniej ja układam nie całkiem wyprostowane, bo wtedy ta siła gdzieś tam jakby mi się trochę rozchodzi, przynajmniej ja takie wrażenie odnoszę. Powinny być delikatnie ugięte w ten sposób, tak żeby siła tutaj z dłoni szła w opuszki. Wtedy macie o wiele, o wiele większy nacisk po prostu w tych samych opuszkach łatwiej jest balansować. Ułożenie dłoni odnosi się nie tylko do kruka, ale też właśnie do samego stania na rękach później. Jak wygląda kruk? Ustawiamy dłonie tak jak do stania na rękach, czyli na szerokość ramion. Opieramy kolana na łokciach, ewentualnie nieco powyżej. I teraz wychylamy się do przodu i staracie się na samych dłoniach balansować, utrzymać w ten sposób. Przez dłuższą chwilę. Takiego kruka fajnie by było, jakbyście byli w stanie z 4 serie po minucie utrzymać i to łączyć oczywiście ze staniem na głowie, o którym za chwilę opowiem. Kolejną, ewentualnie trudniejszą nieco wersją kruka, nieco bardziej wymagającą jest kruk na prostych rękach już. Ustawienie dłoni jest podobne, tutaj tylko różni się to ta trudniejsza wersja tym, że musicie wyprostować ręce w łokciach, wywijamy zgięcia bicepsów na zewnątrz i kolana opieramy powiedzmy na tricepsach nad łokciami i w tym momencie hop, wyskakujemy sobie do przodu. Musicie się skupić na tym, żeby jak najmocniej napierać palcami na ziemię. Musicie balansować dłońmi z przedramion, czyli tu bardzo mocno musi przedramię zapracować, żeby utrzymać ten balans. W staniu na rękach chodzi mniej więcej o to, żeby dłońmi balansować tak, jak to się robi stopami stojąc, czyli jak stoję i żeby nie polecieć w przód. Napieram palcami w ziemię To w kruku czy w staniu na rękach jest to samo. Lecę do przodu, napieram palcami i cofam się przez to do tyłu. Równoległym ćwiczeniem do kruka będzie stanie na głowie, bo ono przyzwyczaja po prostu organizm do tej odwróconej pozycji, a poza tym zaczyna już wymuszać odpowiednią stabilizację korpusu. O czym musicie pamiętać, stojąc w ogóle do góry nogami, czy to przy ścianie, czy nie przy ścianie, czy na głowie, czy na rękach, to o tym, żeby mieć mocno spięty brzuch i spięte pośladki, czyli nie wypuszczamy brzucha, nie wyginamy tutaj się w odcinku lędźwiowym, tylko mocno spinamy brzuch, mocno pośladki, tak żeby ta pozycja była jak najbardziej wyprostowana. Odkładamy sobie ręce tak, jakbyście chcieli stać właśnie na rękach, odkładamy głowę na przykład na poduszkę, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Hop, wykopujemy się z tej pozycji i spinacie brzuch, spinacie pośladki. Nogi oparte o ścianę, nie wymaga to aż takiego spięcia korpusu. Po jakimś czasie próbujecie już sobie odkopywać się od ściany i stać bez pomocy ściany już. Po jakimś czasie próbujecie się już odkopać od ściany. Wymaga to mocniejszego spięcia brzucha i pośladków, czyli ogólnie korpusu całego. I stanie na głowie też progresujecie sobie do momentu, w którym jesteście w stanie ustać tak 4 razy po minucie, po półtorej minuty, tak żeby, tak jak mówiłem, przyzwyczaić organizm do tej odwróconej pozycji, plus wstępnie wzmocnić już korpus. Kolejną rzeczą będą jakieś pierwsze wprawki już do stania przy ścianie na rękach. Łopatki są ściągnięte, ale barki są wypchnięte mocno do góry, czyli chowamy uszy między ramionami i spinamy w tej pozycji mocno, żeby utrzymać jak największą stabilizację. I druga bardzo ważna rzecz, zauważcie, gdzie jest moja głowa. Stojąc na rękach nie robimy tego, nie wykorzystujemy tutaj klatki, tylko chowamy głowę między ramiona. I w ten sposób powinniście utworzyć taką ładną linię. To jest też sylwetka gimnastyczna, już nie muszę chyba przypominać, że brzuch i pośladki spięte. I trzymamy to w ten sposób. I teraz, żeby wyrobić wstępną siłę sobie do samego stania na rękach, najpierw możecie popróbować wchodzenia po ścianie. Podpieramy się rękami, nogi opieramy o ścianę i wchodzimy. Do stania na rękach pamiętamy o spięciu tułowia i wracamy. Na prostych rękach i z powrotem. Możecie to wykonywać w seriach po kilka wejść, do 10 nawet. Jeżeli będziecie w stanie wykonać to, to tym bardziej równolegle możecie też już ćwiczyć samo stanie na rękach przy ścianie. Podchodzimy do ściany, opieramy ręce mniej więcej z 15 cm od ściany, na szerokość ramion, ewentualnie nieco szerzej.
Hop, wykopujemy się, pyk, wypychamy ramiona, uszy chowamy między barki, mocno głowę wciskamy między ramiona, brzuch spięty, tyłek spięty i trzymamy. Dobrze by było, gdybyście stanie ze ścianą w odpowiedniej pozycji opanowali też nawet do 2 minut, 4 serie po około 2 minuty, przynajmniej po półtorej. Kolejna progresja i to jest ta, która mi najbardziej pomogła, bo nigdy nie mogłem ustać tak bez ściany po prostu, nie miałem po prostu siły w przedramionach. I ta progresja bardzo mi pomogła wzmocnić przedramiona. Polega ona na tym, że stajemy przy ścianie, wykopujemy się do stania na rękach i stojąc w tej pozycji, trzymając oczywiście spięty brzuch, spięte pośladki, napieramy jak najmocniej palcami w ziemię, tak żeby odkleić pięty od ściany, czyli z treningu na trening zauważycie, że po prostu ta siła, mimo tego, że walczycie powiedzmy z wiatrakami, bo po prostu napieracie jak najmocniej w ziemię i nic się nie dzieje, po którejś sesji treningowej zauważycie, że faktycznie gdzieś tam sami się odsuwacie tymi palcami u rąk od tej ściany. Możecie też próbować się odkopywać i próbować balansować jak najdłużej na samych przedramionach przy ścianie. Mi to pomogło o tyle, że wiedziałem, że jakby co, to nie polecę na plecy i nie miałem tego strachu po prostu, a mogłem sobie próbować jak najdłużej na samych rękach ustać przy ścianie. Jak już jesteście w stanie utrzymać się przy tej ścianie, jak najmniej jej dotykając, no to możemy się już powoli zabierać za wolne stanie na rękach. No i tutaj co, pamiętamy po prostu, powtórzę tylko wszystko, o czym powinniście pamiętać, czyli uszy schowane między ramionami w ten sposób, czyli jak obrócę się w tą stronę, to ramię mi zasłania, brzuch spięty, pośladki spięte, ogólnie całe ciało powinno być mocno napięte, żeby jak najłatwiej było utrzymać balans. No i zanim zaczniecie praktykować jakieś tam wypychania się do stania na rękach, to najpierw dobrze by było po prostu utrzymać się z wykopania, tak samo jak pod ścianą, czyli hop, tyłek jak najwyżej wysuwamy, pyk. I próbujemy tutaj teraz utrzymać linię, hop. Nawet jeśli przy ścianie jesteście w stanie się gdzieś tam sensownie faktycznie wybalansować i fajnie to idzie, to na bank w staniu wolno na rękach na początku będzie jakiś gdzieś tam problem, będzie was wyrzucać i tak dalej. Starajcie się jak najdłużej utrzymać, czyli jeżeli gdzieś tam was zachwiewa, idziemy, przechodzimy na rękach, przestawiamy łapy, tak żeby gdzieś tam złapać z powrotem ten balans i zawsze walczcie raczej do końca, jeśli chodzi o balansowanie. Starajcie się wybalansować, bo wtedy te przedramiona będą mocniej pracować i one będą nabierać tej siły do tego balansu. Jeśli chodzi o poradnik do handstanda, to z mojej strony było w sumie na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach jak zawsze. Jeżeli będę znał odpowiedź, to na pewno odpowiem.
Jeżeli nie, to odeślę do odpowiednich źródeł lub osób. No i cóż, no to by było na tyle. Siła.